Dzień dobry, nazywam się Justyna Zięba, chodzę do klasy drugiej Technikum Żywienia. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu przygotowanie potrawy hiszpańskiej tortilla. Do potrawy potrzebne są nam następujące składniki: ziemniaki, cebula, jaja, olej, sól i pieprz. Pierwszym etapem przygotowania jest obróbka wstępna ziemniaków. Ziemniaki należy umyć, obrać, opłukać i pokroić w jak najcieńsze plastry. Kolejnym etapem jest obróbka wstępna cebuli. Cebulę należy obrać, opłukać i pokroić w tak zwane piórka. Ziemniaki należy położyć na rozgrzany na patelni olej i smażyć do miękkości. Są na wpół usmażone, dodajemy cebulę. Smażymy mieszając, aby nie przywierało do dna. Podczas smażenia ziemniaków przygotowujemy masę jajeczną. Jaja myjemy, wybijamy pojedynczo do szklanki, aby sprawdzić ich świeżość. Gdy wszystkie jaja mamy wybite, rozkłócamy je widelcem na jednolitą masę. Kolejno przyprawiamy. Kolejnym etapem jest połączenie usmażonych ziemniaków z masą jajeczną. Tak połączone składniki wylewamy na rozgrzany olej. Chwilę smażymy, nie mieszając. Po 3-4 minutach placek tortilli przekręcamy, wykorzystując do tego talerz. Przekręcony placek podsmażamy przez chwilę i wykładamy na talerz.
Tak przygotowaną tortillę możemy podawać na ciepło lub na zimno, jako zakąskę lub jako danie główne. Dziękuję, smacznego.